Hej, cześć, dzień dobry, witamy w kolejnym vlogu i całkiem spontanicznie zaczynam nagrywać, dlatego że pomyślałam, że pokażę wam, co robi Marcin. Pan Marcin. Dzień dobry.
Pan Marcin Kmiocie.
<laughs> I szybki pomysł na obiad. Przed chwilą wróciliśmy, jak widzicie, z małych zakupów z polskiego sklepu i tutaj dzieje się magia. Zainspirowani siostrą Marcina tak naprawdę i przyszłym szwagrem. Twoim. <laughs> Tak? Troszeczkę tak. Troszeczkę tak.
No nie, no to, no tak, no to trzeba powiedzieć, no że tak.
No tak, no właśnie dlatego mówię, bo wiecie, nie będę sobie wszystkiego tutaj zaskarbiać. No, przepisywać właśnie.
Przypisywać.
<laughs>
Sól. Yo!
Kupiliśmy. I mamy tutaj, jak widzicie, łososia, mamy słodkie ziemniaki pokrojone na frytki, mamy tutaj cytrynę. O, proszę, jeszcze troszeczkę soli, tak.
Sól, pieprz to smak.
I będzie do tego sałatka? Będzie do tego sałatka.
Tak, to.
I powiem wam, że to jest tak pyszne, tak dobre. Wrzucamy do piekarnika rozgrzanego na ile stopni?
No, chyba mam 200. No.
200 stopni. Na jak długo? 20 minut?
No, jak frytki będą dobre. Bo składę frytki na górną półkę, to kładę na dolną i jest gotowe.
No to tak. No i jest gotowe. I widzicie, no fajnie, no i super. I to jest mega smaczne i bardzo szybkie, więc ja ze swojej strony jak najbardziej polecam.
Ja dodaję bazylię i tymianek jeszcze.
Jeśli... O, proszę. Magiczne składniki, tymianek zawsze jest w modzie. Ja uwielbiam tymianek. No, więc jeśli macie tylko ochotę, polecam wypróbować, chociaż podejrzewam, że <laughs> większość z Was coś takiego u siebie pichci, a mi koniecznie dajcie znać, jakie...
A ja to lubię, bo szybko się robi.
Bo... No właśnie o to chodzi i chcę Was zapytać o to, abyście podsunęli jakieś pomysły na bardzo szybkie obiady. Napiszcie w komentarzu takie do 20 minut. Byłabym wdzięczna, bo chętnie coś wypróbuję. A ja dalej rozpakowuję. Szybki food haul w takim razie. Mamy tutaj kiełbaskę, karkówkę, bo będziemy robić...
Wszystkiego u nas dużo,
Co?
wszystkiego u nas dostatek oprócz czasu.
No to prawda. Będziemy robić grilla, więc mamy kiełbaskę, mamy karkówkę. Tutaj Marcin sięgnął po pierniczki. Mamy też płatki owsiane.
Ale tak dla gości, wiesz, naprawdę.
No ja wiem, no ja myślę, ja mam nadzieję.
Ale nie do gości na grillu, nie? Bo to wiesz, to trochę za mało było.
Okej.
<laughs>
Płatki owsiane, mamy koperek włoski. Tutaj ktoś miał ochotę na budyń. Belgijska trufla i belgijska czekolada, słuchajcie.
No właśnie, wiesz co, zaintrygowało mnie to.
No i myślę, że będzie teścik. Wzięłam, no ja lubię bardzo słodkie smaki, więc tutaj mamy krówkę. I budyń klasyka śmietankowy. Jest tutaj jeszcze przyprawa do twarogu.
A to jest mój ulubiony.
Twój ulubiony.
Mój ulubiony.
Okej. Przyprawa do twarogu, bo mnie za...
Kto wie, kto tak mówił, niech pisze.
Dobrze.
Zrobię?
Okej.
Będzie szacun.
Okej. Sam napiszesz w komentarzu, że szacun, tak?
No i
Zobaczymy. Mamy też czosnek suszony. Nigdy w sumie nie mogłam znaleźć suszonego, więc jest.
ale jakbym tak posmakował tego piernika.
Jednak. Nie no, dobra.
I tutaj jeszcze mamy, słuchajcie, o, jakąś przyprawę, sos burgerowy mamy, o, ja uwielbiam te jogurciki. Tym razem koktajl odżywczy, mango, mamy jeszcze śmietanę osiemnastkę, ketchup, w sumie dwa. I to wszystko, całe nasze zakupy na najbliższe dni. Zapraszam Was dzisiaj do mojej łazienki. Ja już jestem po prysznicu, nałożyłam piżamę, zmyłam makijaż, nałożyłam nawet tonik i pomyślałam, że przetestujemy wspólnie pewien produkt, o którym dużo dobrego słyszałam na YouTube. Dlatego też go kupiłam jakiś czas temu i w końcu przyszedł ten moment, aby go sprawdzić i to będzie taki gwóźdź programu tej pielęgnacji. Jest to bandi Anti-Dry Peeling kwasowy. Mamy tutaj 10% mocznika plus kwas mlekowy, silnie nawilżający. I on <laughs> może delikatnie, w ogóle to jest taki paradoks, bo on ma bardzo, bardzo, bardzo nawilżyć Waszą skórę, ale również jest napisane, że może w różnym stopniu nastąpić przejściowe łuszczenie się naskórka, które jest naturalnym efektem działania preparatu, więc kompletnie nie wiem czego się spodziewać, ale najpierw nałożę krem pod oczy, tak szybciutko i cały czas używam tego Koi aktywny krem pod oczy, jest naprawdę spoko, bardzo mi się podoba, plus za to, że nie zbiera się w załamaniach skóry i ładnie nawilża tę skórę pod oczami. Nie jest ona taka papierowa. Ja mam ogromny, ogromny z tym problem, że ta strefa potrafi się szybko przesuszać, a ten krem działa. Widzę jego efekty i widzę to nawilżenie. Ja go używam tylko wieczorem, na noc i jestem zadowolona. A dlaczego tak bardzo zależy mi na mocnym, takim dogłębnym nawilżeniu skóry? Dlatego, że jakiś czas temu, ja Wam nie pokazywałam tego produktu, zaczęłam używać żel do mycia twarzy z firmy Clarins, to jest linia My Clarins Remove i wydaje mi się, że on jest winny temu wszystkiemu. Ona temu winna. <laughs> Okay. I skóra zaczęła mi się tak delikatnie przesuszać. Widzę takie suche skórki, jak nakładam makijaż i mnie to denerwuje. Naprawdę mnie to bardzo wkurza i chciałabym coś z tym zrobić. Też zmyłam odżywkę dzisiaj, zmyłam lakier na paznokciach u stóp, bo chcę położyć coś nowego. Ale przetestujemy sobie szybciutko to. Po 30 minutach można nałożyć jakiś krem na twarz, więc też to zrobię. Ale przede wszystkim chciałabym sprawdzić ten bandi. W sumie to jutro dopiero będziemy mogli ocenić, czy cokolwiek zrobił. A taką większą recenzję na pewno dam Wam za jakiś czas we vlogu, bo chciałabym Wiecie, troszeczkę go poużywać. Jest przezroczysty, mamy pipetkę. Nakładam kilka kropelek na dłoń i nakładam. O, on jest taki delikatnie gęsty. Ma taką śluzowatą, tak jak wiecie, jak jest ten śluz ślimaka, ma taką konsystencję właśnie. No, więc chcę go troszeczkę poużywać i dopiero później dać Wam znać, czy rzeczywiście coś z tą skórą robi. A teraz będzie takie pierwsze wrażenie. O, nakładam, zostawiam na 30 minut, potem nałożę krem i to będzie Sensumare, bo dlaczego nie? Uwielbiam tamten krem, w sumie muszę chyba znaleźć coś innego. Wiecie co? Wiecie co ja nałożę? Ten krem z Koi, krem do cery wrażliwej. O, to właśnie zrobię. No. Nałożone, niech się wchłonie. Mam nadzieję, że za bardzo mi nie złuści tego naskórka, ale jutro, no, jutro zobaczymy, jak to się sprawdzi. Wydaje mi się, że tyle wystarczy. Wklepię go jeszcze troszeczkę i tak będzie się prezentować moja pielęgnacja. Też dzisiaj używałam balsam do ciała, jogurt do ciała, przepraszam, z firmy Fluff. No, uwielbiam ten produkt. Jedyny mały minus to jest opakowanie, bo nie ryzykowałabym zabierania go gdziekolwiek indziej. Wolę go używać w domu, dlatego że potrafi się to wieczko przekręcić. A poza tym zapach przepiękny, rozprowadza się idealnie, jest bardzo wydajny, więc ja ze swojej strony mogę powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo zadowolona. Ok, to by było na tyle, a ja odezwę się do Was jutro.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. And this ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, looking for a sunset, digging deep since 99. What I thought was gone.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy kolejnego dnia i zobaczcie, jaki piękny widok. Dostałam kolejny bukiet kwiatów i ponownie nie od Marcina. <laughs> Po raz kolejny, ale zobaczcie, jakie piękne lilie, jak się ładnie rozwinęły. Plus za to, że nie pachną, chociaż ja uwielbiam zapach lilii, Marcin niekoniecznie, dlatego ich w domu zazwyczaj nie mamy, a te, no niestety, niestety, mi jest przykro, tobie chyba nie.
Mi nie.
Tobie nie. Piękny bukiecik, piękny. No, mamy tutaj, o, zobaczcie, jakieś róże. Nie wiem, to są chyba margaretki? Tak strzelam?
Ja sam.
To też tak średnio. Wiem, że to są lilie akurat, je kojarzę. No, więc chciałam...
Chryzantemy.
Nie, tutaj chyba nie... To? Nie, to chyba nie.
<laughs> No nie wiem.
Nie wydaje mi się. Jeśli znacie te kwiaty, to możecie dać mi znać.
Chryzantemy złociste. <laughs>
Wyglądają tak, a tutaj proszę, troszkę mi zżółkły. No, niektóre liście z tych nowych roślin, ale już dzisiaj albo jutro ma być ziemia, więc będzie wielkie przesadzanie. A tutaj śniadanie zrobione, owsianka, kaweczka i ciasto w piekarniku. Pokaż! Pokaż to ciacho. O, też dostaliśmy. No, musimy wymienić chyba to, bo żaroodporne.
Też dostaliśmy. No, ciacho też dostaliśmy ciacho.
Też dostaliśmy. Ciacho też dostaliśmy.
Kwiaty dostanę.
No.
Ciacho dostanę.
No, tak więc ciasto jest. To jest jakieś brownie. Coś takiego, jakieś czekoladowe, więc do kawki będzie jak znalazł.
Na twoich nowych talerzykach.
O właśnie. W ogóle, zobaczcie, jak pięknie owsianka się prezentuje w jasnej miseczce, w jasnej zastawie. No fajnie to wygląda. A tutaj za chwilę wyląduje ciasto. No piękne są te talerze, bardzo mi się podobają i robią mi dzień. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Marcin rozpakowuje swoje zakupy. <laughs> I <laughs> no teraz macie dowód, że nie tylko ja kupuję, kupuję, kupuję i oddaję, bo tutaj proszę, ty również
Nie, poczekaj, no mam raz, dwa, trzy, cztery, prawdopodobnie pięć i tam szósta już tam w użyciu. Sześć rzeczy już wiesz.
na wakacje, bo po prostu brakuje.
A, no i te spodenki jeszcze patrz.
Trzeba odświeżyć szafę, niektórych rzeczy naprawdę, naprawdę nam po prostu brakuje.
Te spodenki zostają, nie? Podobały ci się te?
Tak, te są bardzo ładne, bardzo ładne i też widziałam, pokaż te przepiękne spodnie.
Są bardzo ładne. 100% organic.
I w ogóle to chciałam zauważyć to, że Marcin bardzo zwraca uwagę na składy.
To są ciekawe spodnie.
One są super, one są świetne. Na wakacje wydaje mi się, że będą idealne, bo <laughs> Marcin powiedział, że to są dresowe, a nie są.
Super są właśnie. Lniano-bawełniane. No nie no, się śmiałem, że dresowe, bo co, zobacz, gumka jest, no nie?
Mhm. Są takie inne, ale mówi, że wygodne.
Mhm.
Wszystko oczywiście zamawiane na Zalando.
Co jest dziwne, to, że trochę krok jest dosyć nisko, wiesz? Takie trochę skate'y.
Tak? O, a tutaj zobaczcie, mamy już spodenki znowu, jakaś koszuleczka, więc przymiarki do wakacji, jak widzicie, w toku. Pomalutku, pomalutku ogarniamy się.
<laughs> Powoli.
Tak, bo trzeba to ładnie wszystko zaplanować z lekkim wyprzedzeniem, aby czegokolwiek, aby jakiejś rzeczy nam przypadkiem nie zabrakło i żeby wszystko było wygodne.
Dobra.
<laughs> Proszę bardzo, przedwakacyjny look. No zobaczcie, pięknie to wygląda. To są te spodnie, które przed chwilą wam pokazywaliśmy. Lniane, tak? To jest 100% lnu, czy nie?
Nie, nie, 45%, 50 bawełny.
Okej, dobrze.
55, sorry.
Jeśli Marcin mi podrzuci linki, to Wam podlinkuję te rzeczy, może akurat czegoś szukacie dla swoich facetów, a tutaj proszę koszula, tylko mi się podobała ta koszula z krótkim rękawem, ale ta z długim też jest bardzo, bardzo fajna.
No nie, ta z krótkim miała dziwny taki też.
No niestety tamta była troszkę, ona była prosta, a ta jest taka wycięta ładnie.
A chcesz... A co ty na taki kolor?
Uuu, ten też jest ładny, też jest ładny, chociaż <laughs> serio?
Serio?
Serio? Widzicie to podekscytowanie w ogóle, ale to tak jest.
No nie, serio?
Jak coś się nam o, tam to muszę pochować te ścierki. Jak coś Wam się podoba i zaczynacie przymierzać i widzicie, że to fajnie leży, to jakoś człowiek nabiera jeszcze większej ochoty, aby przymierzać, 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 nie?
Mm.
No, no, więc bardzo, bardzo ładnie. No, powiem Wam, że przedwakacyjne przymiarki. Fajnie to wygląda. Podoba mi się ten Twój look.
Brakuje mi jeszcze, wiesz, białych tych... A nie, to ta koszula nie, ale ta biała koszula.
Jeszcze muszę Ci zamówić sandałki.
Ta biała koszula i sandały i po prostu turysta z Niemiec w Ciechocinku.
Aha.
<laughs>
No, no. Cóż, mamy za piękne światło. Może nie jest jakoś super słonecznie dzisiaj, ale pogoda jest w miarę okej, w miarę okej. Nie mamy afrykańskich gorączek, jak to ma miejsce teraz w Polsce. Ale przychodzę do Was na chwilę, bo chciałam Wam powiedzieć o moim pierwszym wrażeniu po użyciu Bandi Anti-Dry peelingu kwasowego silnie nawilżającego. I jest mi troszeczkę przykro, bo nie zauważyłam żadnej zmiany, niczego ciekawego nie doświadczyłam na swojej skórze. Umyłam ją dzisiaj rano jak zwykle, potem nałożyłam krem, filtr i makijaż i niestety jak miałam suche skórki na nosie, tak wciąż je mam tutaj i tutaj. Myślę, że korund by się w tym momencie fajnie sprawdził, niestety go nie mam. Nie mam żadnych takich wyprysków otwartych, dlatego też chciałabym jakiś mechaniczny peeling, żeby tę skórę tak, wiecie, złuszczyć, tak porządnie ją wyczyścić. Ale nie zrażam się, będę dalej testować, dalej używać. Zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że u mnie również się sprawdzi, ale chciałam Wam w tym momencie zaznaczyć, że pamiętajmy o tym, że każdego skóra jest inna, każdy inaczej reaguje na różne kosmetyki. U jednych te kosmetyki się będą sprawdzać, u innych nie. Ja Wam mówię o swoich rekomendacjach i jest mi czasami przykro, jeśli ktoś do mnie napisze, że się u niego ten kosmetyk nie sprawdził, ale trzeba zawsze brać poprawkę na to, że nie wszystko jest dla wszystkich i u niektórych dany produkt może być bublem, a u niektórych może być rewelacyjnym kosmetykiem wszechczasów. Jeśli zapytacie mnie, co mam na oczach, to cały czas testuję Fenty Beauty. To oczywiście, że w pudełku kartonowym są te cienie. Ta paletka, pięknie one się rozcierają. Powiem Wam, że ten brązowy, ten brąz, który mam w załamaniu, on na początku wygląda na taki mocny cień, taki ciężki cień, ale go można rozetrzeć w taką mgiełkę, co mi się niesamowicie podoba. Jeszcze chciałam wrócić, aha, wiem do czego.
Wspominałam o tym, ale rano używałam płatków pod oczy z Petit Fée, Petit Fe. Nie wiem, jak ta marka do końca się nazywa, nie pamiętam, ale to są płatki pod oczy ze śluzem ślimaka, coś takiego. Ja ich nie używam często, ja ich nie używam regularnie, ale jeśli widzę, że moje oczy są takie podpuchnięte, że jestem taka niewyraźna i czuję, że potrzebuję takiego mocnego obudzenia, to rzeczywiście jest ogromna przyjemność i komfort w ich założeniu. Tak ja je zakładam na 20, na 30 minut rano i potem ściągam i ta okolica pod oczami jest pięknie taka rozluźniona, opuchlizna jest zminimalizowana. Po prostu dzisiaj to było dla mnie bardzo, bardzo przyjemne i tego rano potrzebowałam, więc przypominam, bo wiem, że zaczyna się ten okres letni, a takie płatki pod oczy, które trzymacie cały czas w lodówce i wyjmujecie tylko po to, aby je nałożyć, mogą być dla niektórych taką ogromną przyjemnością, ale również zbawieniem. Wiem, że są jeszcze takie rollery, którymi roluje się twarz, masuje się twarz i również można trzymać te rollery w lodówce, zamrażarce. Może kiedyś się na nie skuszę, jednak tutaj aż takich gorączek nie mamy i ich nie potrzebuję czegoś takiego, bo ja mam jeszcze kamień gua sha, którego również nie używałam, a mam ochotę po niego sięgnąć. Dobra, ja teraz uciekam, idę do biura, mam kilka rzeczy do zrobienia. Chciałam Wam po prostu wspomnieć o tym peelingu, bo mówiłam, że opowiem Wam o moim pierwszym wrażeniu. Jak widzicie, pierwszego wrażenia tak za bardzo nie ma, bo nie zauważyłam różnicy, ale będę dalej testować, będę używać i będę dawać Wam znać. Jeśli Wy używałyście, to koniecznie dajcie mi znać, czy się u Was sprawdził, czy też nie, bo tak jak mówię, no nie każdy ze wszystkiego będzie zadowolony i musi być zadowolony. Więc tyle ode mnie na ten moment. Pijcie wodę, bo ja zabieram ze sobą wodę. Wczoraj w ogóle się nie nawadniałam i może dlatego też moja skóra jest taka troszeczkę przesuszona. No nie wiem. Zobaczymy. Będę szukać rozwiązania, będę szukać jakiegoś fajnego kosmetyku, który ewentualnie poprawiłby mi stan tej cery, ale też ważne jest odżywienie od wewnątrz, więc będę pić dużo, dużo, dużo wody. I mam ochotę na arbuza. Już od kilku dni. I chyba muszę go w końcu kupić i trzeba go rozebrać na części pierwsze i zjeść. Tylko że te arbuzy u nas to są takie malutkie. A ja bym chciała taki duży, dorodny arbuz pociąć i go zjeść. Ech, takie moje małe marzenia. Już Was ustawiam. Znowu jesteśmy w łazience, moi drodzy. Jak widzicie, jestem podekscytowana. Tak jest. Przed chwilą wróciliśmy, a ja zmywam makijaż i lecę biegać. Stwierdziłam, że dzisiaj będę biegać wieczorem, a staram się ćwiczyć, biegać zawsze bez makijażu, bo po co męczyć skórę?
I dawno już nie biegałam. Co ja zrobiłam tutaj? Dawno już nie biegałam wieczorem, a jestem też po kawie, więc mam o wiele, wiele więcej energii. Więc mam nadzieję, że będzie spoczko, chociaż troszeczkę wieje. Dlaczego nie biegam jutro rano? Dlatego, że ma padać, a nie mam zamiaru ryzykować. Chcę się wybiegać, chcę się <laughs> wylatać i potrzebuję tego, mimo że wydaje się, że wiecie, już po biegu jestem taka zmęczona, padam, bolą mnie nogi i w ogóle jestem mega czerwona, to i tak bieganie zawsze sprawia, że chwilę później, kiedy już odsapnę, odpocznę, to mam o wiele, wiele, wiele więcej energii. Dlatego też zmywam makijaż i uciekam. Naprawdę nie mogę się doczekać. Zakładam słuchawki i po prostu jestem w swoim świecie. Fakt, cały czas czujna, bo trzeba uważać, ja biegam po peryferiach miasta, można tak powiedzieć. Nie jest aż tak źle, nie mam tutaj jakoś mega ruchliwych ulic, ale tak czy siak należy uważać, więc tej muzyki też nie słucham jakoś mega głośno. Pytacie mnie w ogóle, czy trenuję, co trenuję, jak trenuję, ile trenuję. To wiecie co, w tym momencie staram się biegać 2 razy w tygodniu, znaczy chciałabym 3, ale ten trzeci raz zawsze jakoś tak mi nie wychodzi i ciężko mi jest go wcisnąć. Bardzo bym chciała 3 razy w tygodniu albo robić po prostu jakiś trzeci trening, czy to w domu, czy jeździć na rowerku, to mi też przeszło przez głowę, że jak nie będę mogła biegać, bo na przykład deszcz, chociaż teoretycznie można biegać w każdą pogodę, bo nie ma swojej pogody na bieganie, są tylko źle ubrani biegacze, ale wiecie, nie chcę też się pochorować, nie chcę zaryzykować, dzisiaj wieje, więc zobaczymy, jak to będzie, ale trzeba się hartować, bo jednak ta piękna pogoda nie będzie się utrzymywać cały rok, a wręcz przeciwnie, tutaj ta pogoda jest bardzo zmienna. Rano na przykład potrafi pięknie świecić słońce, a za godzinę może być ulewa, więc u nas to jest zawsze różnie. Nie wiadomo, czego się spodziewać. Teraz mi pokazuje prognozę na jutro, że ma padać, więc stwierdziłam kit, idę się wybiegać teraz, a będę mogła później się wykąpać, sobie umyję też włosy dzisiaj wieczorem, bo ostatnio ładnie wyschły, więc pomyślałam, że jutro rano już tych włosów myć nie będę i przez to, wiecie, właśnie tak to u mnie wygląda. Ja od razu mam taki plan, nie wiem, czy wy tak macie, ale ja sobie na przykład planuję, kiedy myję włosy i jak przez to będzie mój dzień wyglądał i zazwyczaj w głowie mam ułożony plan tak na najbliższy dzień, na najbliższe 2 dni. Ja już wiem, co jutro będę robić, wiem, co będę robić pojutrze. Nigdy nie ma tak, że ja wstaję i dopiero się zastanawiam, no dobra Magda, to co ty dzisiaj chcesz porobić? Nie, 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 ja już wiem, co ja będę robić jutro, ja wiem, co będę robić pojutrze, ja wiem, co będę robić za kilka dni. Czasami te prace, te Moje zajęcia mogą się pozmieniać, wiecie, godzinowo albo przeplatać między różnymi dniami, ale zazwyczaj staram się te moje cele tygodniowe odhaczyć czy wykonać i to mi się bardzo dobrze sprawdza, bo jeśli, już Wam kiedyś mówiłam, że jeśli sztywno bym sobie wyznaczyła, że tego dnia mam zrobić to, to i to i by mi coś nie pykło, to wtedy byłabym na siebie bardzo, bardzo zła i bym się tylko wkurzała i to nie jest nikomu potrzebne, a tym bardziej osobie, która stara się wykonać jak najwięcej i wtedy wiem, że jakbym jedno nie poszło, to potem już kolejnego mi by się chciało robić, bo to tak wygląda, że jak wychodzi Wam jedno, to za chwilę chce Wam się robić kolejną rzecz i kolejną, i kolejną, dlatego też warto kuć żelazo póki gorące. Zmywam makijaż, kończę już ten nieszczęsny żel do mycia twarzy. Myślę, że on jest winowajcą i on jest przyczyną mojej suchości, ostatnio moich suchych skórek, więc go kończę. Dzisiaj też chcę zrobić sobie maseczkę, to na pewno i chciałam Wam coś jeszcze powiedzieć. Było coś, ale nie pamiętam. Dobra, szybko myję twarz i nakładam krem i pielęgnację i idę się rozgrzewać. Wiem, co chciałam jeszcze powiedzieć. Chciałam dodać, że mimo, że jest godzina 21, to jeszcze w planie mam zmontować film. Nie jest długi, jest dość krótki, więc powinno mi pójść sprawnie, ale stwierdziłam, że dzisiaj tak fajnie mi poszło, w ogóle rano wstałam i pierwsze co zrobiłam, to też zmontowałam film, więc dobrze by było jeszcze jeden mieć w zanadrzu i wtedy już poczuła taki spokój. A co jeszcze? No jeszcze ewentualnie jakąś kolację by można zjeść później, wiecie, potreningówka tak zwana. Zwłaszcza, że na razie ostatnią rzeczą, jaką jadłam, piłam, była kawa, co zresztą widać. Dlatego też warto było coś przegryźć. I mam truskawki, więc zastanawiam się, czy truskawki ze śmietaną nie wiadomo jeszcze na wieczór. No ale zobaczymy, zobaczymy. A i w ogóle trzeba spalić to dzisiejsze ciasto. Do ćwiczeń Eveline Rich Coconut krem, którego mi nie jest tak szkoda jak tego kremu Sensum Mare. No jeszcze go tutaj, zobaczcie, została taka połowa, więc szybciutko nakładam, przebieram się, robię rozgrzewkę i lecę. Naprawdę się jaram. Ej. Czasami człowiekowi się bardzo nie chce, a mi się dzisiaj po prostu tak chce posłuchać głośno muzyki, pobiegać, porozmyślać o różnych sprawach, odpocząć, odciąć się też, bo jednak to wymęczenie psychiczne takie troszeczkę mi się przyda, fizyczno-psychiczne, bo teoretycznie głowa się nie męczy, ale jednak to troszeczkę daje takiego, wiecie, spojrzenia nowego na różne sprawy, nabrania dystansu i też złapania oddechu wbrew pozorom. Więc proszę bardzo, drodzy Państwo, tak ja wyglądam i uciekam. Tak właśnie wyglądam tuż po biegu i no, Może nie jest to zbyt fajny i ciekawy widok, ale dla mnie <laughs> bardzo satysfakcjonujący, bo jeśli tak wyglądam, to znaczy, że trening był naprawdę mocny, a był, bo udało mi się znowu pokonać <laughs> samą siebie i słuchajcie, przebiegłam 6,56. Tak, tak, dobrze słyszycie, 6,5 km, ponad 6,5 km, a według mnie to jest bardzo, bardzo dobry wynik, tym bardziej, że ja sobie zakładałam, wiecie, tak do końca wakacji, do końca czerwca, żeby przebiec chociaż te 5 km i 5 km pykło 2 tydzienie temu, 2 tygodnie temu, coś takiego. A teraz mamy 6,5 km, więc ja jestem naprawdę, naprawdę, naprawdę zadowolona. I ręce mi się trzęsą. Najlepsze było to, że po drugim kółeczku chciałam już skończyć, ale jeszcze siebie popchnęłam. Mówię, nie Magda, jeszcze jest dobrze, jeszcze jest dobrze, dobra muzyka leci, dasz radę, dasz radę, dasz radę. I takim oto sposobem przebiegłam ciurkiem 6,5 km, trwało to troszeczkę poniżej 40 minut. Dla mnie to jest szok, nie dowierzam, bo nie sądziłam, że uda mi się przebić tę magiczną granicę 5 km, a jest już troszeczkę wyżej. Co prawda, muszę chyba rozejrzeć się za butami do biegania, bo te moje już mają swoje lata i za bardzo czuję podłoże, za bardzo czuję chodnik i boję się troszeczkę o to, że mogę sobie albo naciągnąć mięsień, albo coś zrobić ze stopą, więc myślę, że pora zmienić obuwie, bo skoro biegam i to już tak dość w miarę regularnie i wpadam w tą rutynę, to znaczy, że będę biegać jeszcze, jeszcze więcej. Proszę bardzo, cele na dzisiaj osiągnięte, w ogóle to było takie miłe, jak biegniecie i w słuchawkach słyszycie kilometr 1, bla bla bla, kilometr 2, kilometr 4, kilometr 5, kilometr 6 i jeszcze cel w ruchu osiągnięty, cel treningowy osiągnięty. Wiecie, to jest tak przyjemne uczucie, tak fajne. I ja wam mówiłam, że po biegu będę miała taki przypływ endorfin i tak właśnie jest. Co prawda o niczym innym teraz nie marzę jak o prysznicu, o tym, aby wszystko z siebie zmyć, ale przychodzę do Was właśnie podzielić się tą fajną informacją. I wiem, że niektórzy z Was piszą do mnie, że no chcielibyście biegać, ale nie możecie. Wiecie co, ja też sama biegam, bo Marcin nie do końca może biegać i on na przykład chodzi na basen, więc ja polecam znaleźć sobie taką formę aktywności, która będzie Wam odpowiadała i którą również zarekomenduje Wasz lekarz, bo pamiętajcie o tym, żeby się skonsultować, żeby wszystko było dobrze, żeby właśnie nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie mieć żadnej kontuzji, bo nie o to tutaj chodzi, to nie są wyścigi, a to też nie są żarty, bo ja wiem, że można się przetrenować, ja już to przerabiałam, ja tak miałam, nikomu nie polecam, żeby sobie coś naciągnąć, to też sobie zrobiłam, Więc próbuję do tego podejść z głową i cały czas podnoszę sobie tę poprzeczkę, żeby tak, wiecie, troszeczkę się popchnąć, ale też nie przesadzić, bo czy mogłabym przebiec więcej? Pewnie tak, chociaż ten ostatni podbieg tutaj mam przy samym domu taką górkę. <laughs> Myślałam, że wyzionę ducha, ale wtedy właśnie wpadła najlepsza nuta, czyli skuter i jakoś pocisnęłam i dałam radę, więc jestem z siebie bardzo zadowolona. To był w ogóle fajny dzień, intensywny dzień, mam wrażenie, że dobry dzień. Mam nadzieję, że Wam ten vlog również się spodobał. Troszeczkę inny, <laughs> ale jeśli Wam się podobał, to zostawcie mi kciuka w górę, byłoby mi bardzo, bardzo miło. A czerwona Magda z wypiekami na twarzy już się z Wami żegna. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, trzymam za Was kciuki i miłego dnia, moi drodzy. Do zobaczenia. Na razie. Pa!